Przez cztery dni młodzież z czeskiej Velkiej nad Velickou, niemieckiego Hennef oraz Nowego Dworu Gdańskiego uczestniczyła w organizowanym od piętnastu lat przez Żuławskie Towarzystwo Sportowe spotkaniu młodzieży miast partnerskich.
Po raz kolejny spotykamy się na spotkaniach Młodzieży Miast Partnerskich w Nowym Dworze Gdańskim. Uczestniczą ekipy z Hennef w Niemczech, z Velkiej nad Velickou w Czechach i my, czyli gospodarze Nowy Dwór Gdański. To już jest tradycja, że od piętnastu lat spotykamy się w gronie Młodzieży Miast Partnerskich i przez cztery dni realizujemy program, który jest dofinansowany przez Polsko-Niemiecką Współpracę Młodzieży oraz Urząd Miejski w Nowym Dworze Gdańskim. Tematem tegorocznego spotkania jest dwudziesta piąta rocznica podpisania traktatu o dobrym sąsiedztwie między Polską a Niemcami. Przez cztery dni realizujemy program, na który składa się część historyczna, poznawanie regionu, poznawanie kultury, a także część sportowa. Dzisiaj kończymy cały program. Mamy nadzieję, że naszym gościom przypadł do gustu i na drugi rok ponownie spotkamy się w Nowym Dworze Gdańskim.
Mein Name ist Günter Kretschmann, ich bin der Präsident des Stadtsportverbandes in Hennef und seit sechzehn Jahren haben wir die sportliche Partnerschaft mit Nowy Dwór. Heute ist das sechzehnte Mal, dass wir hier sind und wir sind inzwischen ganz gute Freunde geworden.
Nazywam się Günter Kretschmann, jestem przewodniczącym Sportowego Związku, Sportowego Związku w Hennef. Jestem tutaj w Nowym Dworze szesnasty raz już. No i co roku tutaj przyjeżdżamy, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Jak się podoba naszym gościom?
Wie gefällt Ihnen?
Ja, wir äh, kommen in den Herbstferien hierher. Das heißt, in Deutschland sind, in Nordrhein-Westfalen sind Herbstferien. Und wir freuen uns auf das viertägige Programm, das wir mit äh, den polnischen Freunden zusammen machen äh, und benutzen die anderen Tage. Wir sind sieben Tage hier, um ein bisschen Touristisches noch zu erleben.
Przyjeżdżamy zawsze do Nowego Dworu w okresie naszych ferii ziemniaczanych i przyjeżdżamy tutaj i spędzamy pięknie swój czas.
Takže já se jmenuji Jiří Pšurný a jsem starosta obce Velká nad Veličkou z České republiky. Jezdíme sem už osm let a jezdíme sem velmi rádi, protože je tady nádherná atmosféra, velice dobré přátelství a jsme rádi, že naše mládež může si tady zasportovat a užít si tady společenské akce společně s ostatními partnerskými městy Nového Dvoru Gdańského.
Nazywam się Jiří Pszurny, jestem starostą miejscowości Velka nad Velickou w Czeskiej Republice na Morawach. I osiem lat już współpracujemy z Nowym Dworem Gdańskim. Bardzo nam się tutaj podoba. Współpracujemy już osiem lat. Jesteśmy zadowoleni z tego, z kontaktów i z, z młodzieżą z Nowego Dworu Gdańskiego oraz z młodzieżą z innych miast partnerskich.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.